Osoba ma japońskie znaczki, czy tak?
No tu sobie jakiś chłop live'a robi, więc go zbanujemy.
No tylko jedna osoba ma japońskie znaczki, no. Ale już sobie poszedł chyba.
No ja nie widzę nikogo z japońskimi znaczkami.
No właśnie chyba wyszedł. Dobra, to chwila.
Może akurat on się pomylił, nie był zainteresowany tobą, po prostu był dla wcześniejszej kandydatki.
Dobra, możesz przesunąć tego burza.
Burza, tak?
Tak, burza.
No to może być burzliwy związek w takim razie, już tam sam nick tutaj zapowiada ciężką sytuację. No ale dobrze, to twój wybór.
Jestem ciężką dziewczyną. Będzie git.
Ty, czemu mi go przerzuciło gdzie indziej? Kurwa, czemu ten idiota... A, administracja to może będzie działać. No, działa. Okej. Halo?
Halo, hej.
No hej, piękna.
Co tam u ciebie słychać? Ile masz lat?
22.
No, czemu masz 22, ale rocznikowo 23 masz?
Jestem na 20. Poczekaj, bo mi zadałaś trudne pytanie.
Nie no, zawsze możesz, wiesz, powiedzieć, że 23. A grasz w Lola?
Ja pierdolę, co za kot.
Zaczekaj, zaczekaj. Najbardziej, no.
Tak, gram w Lola.
A jaką masz dywizję?
Wysoką.
A co to znaczy wysoka dywizja?
To jest taki żółty ten, kurwa. Dokładnie, zajebałem się w kalkulacji, poczekaj. Nie mam dywizji, mam 26, ale gram w Lola.
Okej.
Mam 26 poziom.
I co, ile grasz? Znaczy, ile już grasz w Lola?
2 tygodnie.
Czemu tak mówisz? No dobra.
Ale co?
No nie, no bo bym sobie, wiesz, do duo od razu kogoś tutaj znalazła, co nie? Kurczę.
Ale nadaje się na duoska, myślę.
K4M1L przesyła 2 zł i 91 groszy.
Ale na rankeda? Nie wiem, czy się nadajesz.
Dobiję 4 poziomy.
Spełniam wszystkie wymagania, moim atutem jest zajebista gierka w Lola.
Słuchaj. Dobiję 4 poziomy i możemy pierdolnąć jakiegoś.
Na pierwszej randce mogę cię nauczyć skakać na Rengarem, a na drugiej możemy zrobić sprawdzian i ty będziesz skakala po mnie.
Nie no, wiesz, możemy się dodać na Lola i mogę tobą, wiesz, normalnie sobie popykać, co nie? Bo za bardzo, wiesz, chodzi po prostu o to, że ja nie chcę sobie solo duo przegrywać gierek, co nie?
Dziękuję.
Znaczy, w sensie nie mówię, że wiesz, źle grasz, tylko po prostu chodzi o to, że boję się o swoje punkciki po prostu.
Szczur przesyła 2 zł i 91 groszy. Burza, będzie wtykał po Rafale.
A co spowodowało, że zacząłeś grać w Lola w ogóle?
O, ty się boisz. Pan Rafciu. Król.
Tak?
Tak. To jest mój mentor.
Tylko on?
U, internet mu siada coś.
Ej, to no,
Słuchaj. No, no mów. No nie, no powiedz.
możemy zrobić tak, że jeszcze zobaczę dwóch kandydatów i wtedy zdecyduję. Znaczy, czekaj, może do Rafała powinnam skierować to pytanie, bo po prostu chodzi o to, że no wiesz, masz te 22 lata, grasz w Lola, ale to jeszcze nie masz dywizji.
Za niska dywizja, widzowie.
Lubię ryż i kolor żółty,
No ale nie jesteś azjatą.
więc spełniam więcej kryteriów. No
Dobra, to jakie spełniasz? Jakie spełniasz? Wszystkie?
tak. Mój stary jest z Wietnamu.
To jaka jest twoja pasja?
Moja pasja?
O,
Lubię latać tym balonem w jaskiniach.
w jakich jaskiniach?
Sport ekstremalny. No w takich dużych kraterach w Ameryce.
Ale naprawdę? Ale serio to mówisz, czy nie?
No. No poważnie, możesz sobie tam wygooglować. Są nawet filmiki z tego.
To może znaczy, na Instagramie masz? Na Instagramie masz takie rzeczy?
Nie, ja się tym nie chwalę, ja skromny chłopak jestem ze wsi.
O, jesteś ze wsi. Ja też jestem ze wsi właśnie. Hmm, dużo nas łączy w sumie. A jaki masz znak zodiaku?
Tygrys.
Nie ma tygrysu przecież. Nie ma tygrysa.
No jak nie ma?
No nie ma, no co ty mówisz?
No to wejdź sobie w horoskop, zobacz, jest tam tygrys.
Ale to chyba ten chiński horoskop. Nie ma tygrysa w normalnym.
Chiński horoskop.
Nie wiem, czy nawet w chińskim jest.
No. No nie, bo to z azjatki mi się pomyliło.
Jest lew. No właśnie.
Nie, tygrys, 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 zdecydowanie to był tygrys.
Tak, ale jakby ja chcę inny horoskop. Ten, co ma bliźniaki, raka, barana,
Jak ty inny?
Z
Kurwa, mi jeszcze
koziorożca.
maja jestem, wiesz?
brzucha zrobię.
Z maja, to jest maj.
Kurde. No ale to co, mam ci określić, jaki masz znak zodiaku?
Nie, to chyba bliźnięta są po tym polskiemu, w tym horoskopie waszym.
O, masz bliźnięta.
Ja tam preferuję ten, mówię, zagraniczny tygrys.
Tak? A czemu tak bardziej wolisz taki?
Tak. Bardziej rozbudowany jest, elegancki.
Tak? Interesujesz się horoskopem?
Uwielbiam.
Ty mi chuj.
Hmm.
Czytam codziennie rano, jak mi minie dzień na przykład. I dzisiaj w sumie wyczytałem, że
No.
kurwa, to jest problem to, że <clears throat> mam dziury w głowie trochę i nie pamiętam, co pisało.
Czemu masz dziury?
No nie, bo czytałem o 8 rano.
Aha, okej.
Co okej?
Nie, bo <laughs> ja tak sobie pomyślałam, czemu może jakieś dziury? Myślałam, że może miałaś jakiś wypadek czy coś, ale dobra, nieważne. No bo kiedyś był taki gość.
To znaczy...
No.
No.
No był kiedyś taki, się głośno mówiło o jakimś takim wydarzeniu, znaczy znaczy o jakimś gościu, co mu chyba rura przez głowę przeszła, tylko ona wtedy chyba jakby ominęła mózg, dlatego żył później, prawda?
Co ona gada?
Niesamowity przypadek. Nie, ogólnie kiedyś zdarzyło mi się zahaczyć o stalagmit i stalaktyt jednocześnie, jak jeździłem w tym kraterze, latałem w sumie tym balonem.
Był kiedyś głośny, no.
Rozumiesz?
<laughs> Nie wiem, czy mogę ci ufać. Czuję, że mnie okłamujesz.
Dlaczego nie?
Czuję, że mnie okłamujesz. A masz jakieś zdjęcia, które mogą to udowodnić?
Jestem... Mam.
To wyślij mi na tym Discordzie. Chyba że na Instagramie, bo Discord ma jakby te ograniczenia, prawda?
Tak, ma ograniczenia, a na Instagramie mam bana, wiesz?
Czemu masz bana?
Brzydko pisałem.
<laughs> Brzydko pisałem.
A jak się nazywasz? Jak masz na imię? Bo ja Wiktoria.
Tak, miło. Rafał jestem.
Rafał. Ale to jesteś przestępcą. Znaczy w sensie, wiesz, ja nie lubię właśnie ludzi, którzy jakby obrażają inne osoby i dostają bana jeszcze za to. To musiałeś bardzo wyzywać.
Tak, słuchaj, ty masz dzieci?
Nie mam.
Nie masz dzieci.
A co? Chciałeś, żeby było 500 plus?
<clears throat> Nie. Po prostu pytam z ciekawości.
Nie no, płodna jestem.
Czy jeżeli...
Jestem płodna, ale nie planuję, nie planuję, nie planuję akurat.
A. Ale mówiła, że coś tam <laughs> o rodzince, że coś tam byś pokręciła.
Co? A, no tak, bo myślałam, znaczy, bo wiesz, chodzi o to, że chciałabym, żeby mój chłopak, no, żeby miał jakiś kontakt z rodziną, dlatego powiedziałam, że rodzinny, prawda, bo jakby, wiesz, na samym początku to by była znajomość, potem byłoby kręcenie i potem byśmy byli w związku i jakbyśmy byli w związku, to zapewne to ja już bym, wiesz, planowała nasz pogrzeb, <laughs> znaczy, bym planowała ślub,
Pogrzeb?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> znaczy, bo, wiesz, bo ja na przykład bardzo lubię, znaczy wiesz, lubię jakby to powiedzieć, wiesz, pytam się jak, znaczy dobra, nieważne, dobra, nieważne, nie, nieważne.
Dobra, słuchaj, ja ci wyślę zdjęcie tego balona, bo tam <laughs> kolega mi wysłał właśnie zdjęcie z drona.
<laughs>
Czemu ci wysłał takie, okej.
Zaśmiał się, to będzie mocne.
Nie wiem, podejrzanie się zachowujesz, czuję, że jesteś oszustą. Rafał? Halo, słychać mnie?
Poczekaj, prąd mi uciekł, wiesz? Halo.
No, halo.
Kurwa, chomik się obalił. Musiałem nowego wrzucić.
<laughs> Ja nie mogę. Co ty mówisz? Nie mów tak. Boże, biedne chomiki.
Tu masz zdjęcie z tego balona. <clears throat>
Tak.
Tak, zdjęcie z drona jest zrobione, eleganckie. Żółty balon.
Ale jak to może być twoja pasja? To ciągle jakby latasz tym balonem?
No, co 2 miesiące.
No ale to nie jest tak jakby pasja, bardziej chciałam, wiesz, że ktoś przykład, jego pasja to jest bieganie, czy...
To nie jest pasja. To nie pasja.
Przecież powiedziałeś, że nie ma być pasji jazda na rowerze, więc latam balonem.
Znaczy nie, ja po prostu powiedziałam, że ja nie lubię, jak jest przykład pasja jazdy na rowerze, jakby nienawidzę, jak ktoś jeździ na rowerze, po prostu mnie to strasznie odrzuca od chłopaka, gdy słyszę, że ktoś jest tym skaterem albo jeździ na rowerze i tam jakieś figury robi na tym rowerze, jestem strasznie sceptyczna do tego, prawda?
<laughs> Figury robi.
W sensie, no może być, ale jakby tym mi nie zaimponujesz, bardziej tak stanę się taka, ech. No.
Jeżdżę na łyżwach czasami, okazjonalnie.
<gasps> A umiesz jeździć tyłem?
Nawet bokiem potrafię.
<laughs> Bokiem.
O kurwa.
<laughs>
Ajajaj. A zaczekaj, a nauczyłbyś mnie? A skąd jesteś w ogóle?
O kurwa, nie zrozumiałem.
Zaczekaj.
Z Wołomina.
To daleko Wrocławia czy Brzegu?
To jest pod Wrocławiem, tak.
Hmm. Hmm. Dobra, zastanowię się, Rafał, okej. Jak coś, to wiesz, jakby chcę jeszcze następnego kandydata, bo jakby nie jesteś idealny po prostu.
Mm.
Znaczy nikt nie jest idealny, ale wiesz.
Ale ty również nie jesteś idealna, mimo to chciałem z tobą rozmawiać.
No ale ja wiem, że jestem nieidealna, ale wiesz, no chcę zobaczyć jeszcze innych, prawda? Znaczy, wiesz, to nie tak, że ja cię odrzucam, tak?
Dobrze, dobrze.
Po prostu uważam, że jesteś silnym kandydatem, ale też z tyłu głowy mam coś takiego, że jeszcze może ktoś inny się pojawić z, wiesz, tam większymi talentami, czy challengerem w LoLu, tak? Nie no, żartuję. Przepraszam.
<clears throat> W porządku, w porządku. Ja się ustawię w kolejce. Jak coś, to tam pisz, nie?
Challengerem w LoLu, o kurwa.
Okej, dobra.
A
Miło mi było rozmawiać w ogóle.
Złoto.
również, również. No.
Rafał! Chyba.
I jak się kandydat podobał?
No jest taki 8 na 10, bo jest przestępcą na Instagramie.
No ale mało kto potrafi jeździć łyżwami bokiem, to jest ciężka technika do wypracowania, więc widać, że doświadczenie ma spore.
No wiem o tym, dlatego mi to imponuje. Imponuje mi to właśnie, że jeździ bokiem i tyłem, tak? Ale jak sobie pomyślę, że no ma bana na Instagramie ze względu na to, że obrażał, to mnie trochę przeraża to. Nie lubię takich osób.
No rozumiem. Brzydzisz się toksycznością.
Nie, znaczy
To my tutaj pana Burzę zapraszamy na kanał ogólny i może zostanie wybrany pod koniec.
myślę, że sama kontrola. Tak.
Tak, dobrze. To ja się usuwam w cień.
Dziękujemy bardzo, świetny występ.
No, jesteś świetny.
Dziękuję bardzo. <laughs> Także ten.
Dobra, to zaczekaj, zaraz sobie wybiorę kolejnego.
Dobra, teraz nas nie słyszy. Co ci nie pasowało w nim?
Nie, bo wszyscy wtedy powiedzą, że lecę na rangę w LoLu, więc nie powiem.
A, no teraz tak na pewno nie powiedzą, no okej.
No nie no. Co miałam powiedzieć? No kurczę, chciałabym mieć, wiesz, takiego chłopaka, który by miał wysoką dywizję, żeby troszkę pograć z nim, tak?
A to szukasz miłości czy boostera?
Tylko troszkę. To i to, nie można tego, znaczy ja boostera nigdy nie szukam, ja przecież wiesz, jak dobrze gram, znaczy może dobrze nie gram, ale gram tak okej, w sensie,
Innymi słowy, związek powinien przynosić korzyści.
no i żeby zwrócić na siebie uwagę, to tak, musi jakby chłopak zwrócić na siebie uwagę moją, ale jakby Rafał, ten
No ale miał silny znak zodiaku, tygrys. Tygrys to przede wszystkim osoba o silnym charakterze, osoba wygadana, osoba pewna siebie, zdeterminowana. Nie wiem, czy czytałaś o tygrysie.
no nie czytałam, bo to nie ten horoskop, który ja czytam.
No bo on mówił, że ma tatę z Wietnamu, to był wietnamski.
No ale czułam, że oszukuje mnie.
Z horoskopem wietnamskim, a widziałeś, jak on na zdjęciu wyglądał?
I on miał.
Wyglądał tak delikatnie właśnie, podjeżdżał mi taką żółtawą barwą. Nie wiem, czy na awatara zwróciłaś uwagę.
Mhm. No ale myślę, że to może być filtr z Snapa, czy nie?
No nie wydaje mi się, wiesz? Albo dużo kary jadł, albo faktycznie ma ojca z Wietnamu.
Albo marchewkę dużo spożywał. Też może.
To nie wiem, nie znam się na dietetyce.
A, okej, dobra. Nie no, wiesz, po prostu ten ban na Instagramie, czy tam właśnie ta pasja, troszkę jakby poczułam, że tutaj może być coś nie tak po prostu.
Czyli innymi słowy, mężczyzna, który ma bana na Instagramie, to nie jest ciebie godny. Nie chcesz takiego.
Znaczy jest godny, ale jakby musi mi jakby też powiedzieć, w jakich to okolicznościach, jakoś wiesz, spróbować wytłumaczyć, bo ja nie lubię osób, które mi powiedzą, o dostałem bana i bez żadnych wytłumaczeń. To ja chcę od razu wiedzieć dlaczego, co i jak się stało. Przecież to jest bardzo ważne.
Mhm.
Chyba że się czuję winny.
Rozumiem.